Rodzice, wracamy z piątym sezonem Zwierząt Detektywów. Zobaczcie, o czym będzie najnowszy odcinek.
Ach, jak ja lubię takie dni. Dni, kiedy jedyną zagadką jest to, czy na śniadanie będą płatki owsiane, czy jajecznica. Raz, dwa, łapy w górę!
Słuchajcie tego. Już jutro wielkie wydarzenie. Tutaj jest napisane: w każdej drużynie kapitanem jest zając, tylko zając może nieść kapustę. Ale uwaga, jeśli będzie trzymał kapustę dłużej niż dziesięć sekund, łakomstwo wygrywa i zając zjada piłkę, a drużyna traci punkt.
Detektywi, katastrofa, tragedia, koniec świata. Turniej nie może się odbyć. Poszedłem rano do magazynu sportowego, żeby sprawdzić sprzęt. Kapusty są na miejscu, gwizdki są, ale nagroda zniknęła. Złota skrzynka soku marchewkowego wyparowała, a bez soku żaden zając nie zgodzi się biegać z kapustą. Zjedzą piłki w pierwszej minucie meczu.
Czy mecz się odbędzie? Gdzie podziała się główna nagroda? Czy detektywi rozwiążą zagadkę? Słuchajcie nowego odcinka już w czwartek o osiemnastej na Spotify Podcast i Apple Podcast.